Witam. Z niekłamanym zaszczytem, satysfakcją em, i podekscytowaniem sięgającym bardzo wysoko chciałbym zaprezentować grywalny fragment gameplayu z Game The Game trzy. Jest to poziom pierwszy, jaki w ogóle powstał, jeśli chodzi o tą grę. Są już następne, jednakże na tę chwilę chciałbym jedynie się podzielić tym pierwszym, ponieważ to ma być tylko taki before, taki przedsmak, taka demówka tego, co was czeka w pełnej wersji. Em, tutaj, jak widzicie, już ledwo zaczęliśmy, a faszerujemy ołowiem naszych bezlitosnych wrogów. E, także naszych bezlitosnych wrogów możemy faszerować e, wybuchającymi beczkami, po prostu nie strzelając, kiedy gdzieś blisko stoją. Mm. Tutaj oczywiście <clears throat> poradzimy sobie za pomocą naszej snajperki, ponieważ właśnie ona się najlepiej sprawdza na większe odległości, natomiast e, po chwili zdobywamy kałacha i oczywiście za jego pomocą eksterminujemy naszych oponentów. Em, Tutaj mamy taki mini obóz, oczywiście parę kroków dalej mamy kolejny. Ledwo zdobywamy apteczkę, już koleś w nas strzela z rakietnicy i oczywiście chwilę później obaj są martwi. Em, Warto zwrócić uwagę, że na tym poziomie, jako że dzieje się on w Republice Południowego Konga czy jakimś tam innym czarnym państwie, strzelamy tylko i wyłącznie do czarnych. Specjalnie musiałem ściągnąć kilka zdjęć e, murzynów z Google, e, żeby tekstury mord zrobić. Mm, Zresztą w jakimś making ofie pokażę wam, jak to powstało. Em, Wszyscy przeciwnicy tej gry. Em, Oczywiście przeciwników mamy kilka rodzajów, żeby nie było, że strzelamy tylko do klonów. Jedni mają afro, drudzy czapki, e, jeszcze inni wyglądają jak Mario Balotelli. E, oczywiście wszyscy padają <laughs> tak samo pięknie. E, tak, zlyKorek Productions bardzo by chciał podkreślić, że e, nie strzelamy do klonów, ponieważ w większości gier teraz strzelamy do klonów, a że zlyKorek Productions to dużo lepsze studio niż wszystkie inne i tworzy lepsze gry, em, to po prostu nie zachowujemy ani krzty fałszywej skromności i wszy-, wszystkie swoje osiągnięcia będziemy tutaj, e, bardzo <laughs> podkreślać. Oczywiście warto też e, zaznaczyć przy okazji, że kiedy już strzelamy shotgunem, em, to ten shotgun, jak widzicie, ma całkiem sporą moc, w przeciwieństwie do większości gównianych shotgunów w dzisiejszych gównianych strzelankach, kiedy to bierzesz shotguna do ręki i strzelasz w niego we wroga, strzelasz, strzelasz i właściwie gówno z tego jest, prawda? E, natomiast tutaj, e, shotgun jest, e, całkiem, e, przydatną bronią, a przeciwnicy to tylko potwierdzają. <laughs> Oczywiście możemy też użyć rakietnicy, której chwilowo nie mam, ale zaraz będę miał, bo tutaj miał ją jeden wróg. O proszę, możemy przecież posługiwać się bronią zdobytą na wrogu, bo czemu nie? A rakietnica dobrze się przydaje na rozwalanie jakichś bardziej zbitych grupek wrogów. No widzicie, tu było trzech i już jest trzech martwych. Tutaj możemy sobie ładnie rozwalić te dwie beczki, które są ustawione oczywiście w strategicznych miejscach, tam gdzie wrogowie. Dzięki temu dużo łatwiej idzie nam po prostu <laughs> rozwalanie naszych oponentów i przebijanie się przez cały level. Zdobywamy kilka apteczek, trochę amunicji. O, w tym miejscu możemy potrenować strzelanie. Oczywiście tego nie zrobimy, bo <laughs> trzeba oczywiście oczyścić cały barak z naszych przeciwników, którzy jak widać mają zacięcie trochę graficiarskie, ponieważ walnęli sobie na ścianę takie czaszki po prostu. To oczywiście wspiera naszą imersję w grę. Można się tutaj naprawdę wciągnąć i kiedy mówię naprawdę, mam na myśli naprawdę. Dlatego uważajcie, drogie dzieciaczki, żebyście za bardzo nie wcią- wsiąknęli, jeśli będziecie już grać. Ponieważ w pewnym momencie może się okazać, że zaczniecie tylko na kilka minut, a skończycie nad ranem i trzeba będzie iść do szkoły, a wy będziecie bardzo niewyspani. Rozwalamy kolejnego wroga. Jak widzicie, tutaj zabrał nam prawie całe życie, ale udało nam się zdobyć gitarę i zakończyć ten level. Dziękuję za uwagę, dobranoc.